Następny przystanek Most Dworcowy. Most Dworcowy.
Uwaga! W dniach od 29 października do 1 listopada wszystkie kursy linii numer 6 wydłużone będą do Junikowa, a linia numer 98 skierowana zostanie do Miłostowa. Wybrane linie kursować będą częściej. W godzinach od 8:30 do 16:30 uruchomione zostaną dodatkowe linie tramwajowe numer 41 i 42. Szczegóły na stronach ZTM i MPK.
Przycisk inwalidzki nie służy do zabawy. Dziękuję.
Następny przystanek Rondo Kaponiera.
Rondo Kaponiera.
Uwaga! W dniach od 29 października do 1 listopada wszystkie kursy linii numer 6 wydłużone będą do Junikowa, a linia numer 98 skierowana zostanie do Miłostowa. Wybrane linie kursować będą częściej. W godzinach od 8:30 do 16:30. Uruchomione zostaną dodatkowe linie tramwajowe numer 41 i 42. Szczegóły na stronach ZTM i MPK.